Cześć, witajcie z tej strony Rok, jest dzisiaj ze mną ponownie Dosia, Wiesław i Darek.
Cześć.
Hejka.
Hejonia.
Moi drodzy, musimy wam do czegoś się normalnie przyznać. Darek coś odkrył, tak?
Nie, ja to chyba odkryłem.
No.
A nie, przepraszam, Wiesław. Wiesław, jak do tego ogólnie doszło, co?
No.
Bo my mieliśmy, poczekaj, czekaj, jeszcze powiem.
Wsiadłem sobie do ciężarówki.
Bo mieliśmy problem, że no to wydawało się niskie zawieszenie, nie? A Wiesław odkrył, pokaż właściwie co, ja tutaj obserwuję,
Patrz. Wcisnąłem przycisk i ziu.
<laughs> że to, moi drodzy, się to podnosi i to, zobaczcie, to taki to jest wielki prześwit, nie?
A my się
Przód nie wiem.
No i pewnie z takiego prześwitu nam brakowało, tak myślę.
jechaliśmy i...
<laughs> Tak, nie, przód nie, ale przód i tak jest w miarę wysoko, nie?
Przód nie wiem, czy się podnosi, ale chyba.
Tylko zobacz, opuść na chwilę tył.
No.
Jaka różnica.
Przód jest lekko wyżej, nie? Ale wtedy tył zawsze siadał na mnie i to był problem. Także no, moi drodzy, no teraz to już jednak jest coś, nie?
No.
Może jednak coś z tej przyczepy będzie jednak. No nic, ale dzisiaj jedziemy do pracy. Zrobimy najpierw test ładowarek. Czy są w stanie podnieść tą oto maszynę? Ja może kawałek wyjadę tym bardziej.
No, odejdź, odejdź.
Przed pracą. Ja sobie stanę na wyjazd, a wy sobie z boku staniecie, co?
O ja. O, a ja cię
O, dawaj,
Ja
podniosę
dawaj.
stanę z tą stroną.
obciążnikiem.
A ja tutaj ten ciągnik?
Musicie z boku stanąć, nie?
To czekaj, to jadę.
Został dla mnie.
Tak.
Dawaj, Dosia. Panie sędzio, proszę tutaj przyjść, żeby nie oszukiwali.
Dobrze, dobrze. Proszę podłożyć chwytaki pod gąski.
Weź tam do... Dosia, Dosia, musisz otworzyć. <laughs> Dosia, co ty robisz?
Nie umiem.
<laughs> Ej, weź jej pomóż, Wiesław, może, co? Bo ona nie wie, co tutaj robi.
No dobra.
<laughs> Nie umiem.
Tylko czy się chwyci za te gąski.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, weź tego, zęby niżej. Ona musi pod kabinę wejść, jakby co. O, dobra.
O, i teraz podjeżdżaj pod gąski.
No, tylko musicie tego... Dosia, gdzie ty jesteś?
No już, już.
Dosia nam zwiała, od pracy ucieka.
Ale co my mamy tobie zrobić? Czemu tak?
No, chodź, zobacz, to już
O!
<laughs>
mamy ważyć, nie?
O, i łap chwytakiem.
I?
Dawaj, Dosia, za dół. Weź niżej zęby, niżej zęby.
Darek.
Dosia, ustaw się dobrze, a nie pod skosem.
Już. Dobra, zaczekaj.
Wyżej podnieś to.
Podnieś trochę, o.
Dosia pijana w pracy, jak zwykle.
Ja nigdy takiej maszyny nie obsługiwałam.
Nie.
Jeszcze w mój traktor wjechała.
Moi drodzy, Dosia to właściwie w co drugim odcinku czasem nie wie, a co ja tu robię?
No bo ja nie umiem tymi maszynami tutaj obsługiwać.
Nie.
To się trzeba nauczyć.
Wjeżdżaj. O, dobra.
Dobra.
Czekajcie, jeszcze zdjęcie zrobię.
Dobra, Dosia, teraz tego.
Chwytak.
Poczekaj, ja też zrobię tego może, co? Zrobimy.
<laughs>
Ładne.
Tak.
Uśmiechnijcie się.
Ustawcie się. A weźcie stańcie tu koło maszyn. O, w tym miejscu.
Można radę podnieść tutaj jeszcze do góry.
Dosia, poczekaj chwilkę. W tym miejscu ustawicie się? Dosia.
Już idę.
Yy, do przodu jakby się trochę dalej. Radę. To by był git, nie?
Jeszcze?
O, uśmiech. Weźcie się trochę dalej, tak wszyscy w linii, dobra. <laughs> Wystarczy.
<laughs>
I...
Dobra, to co? Działamy? Wiesław, koordynuj tutaj, mów lewa, prawa, która wiesz, ma podnosić, nie?
No.
Liczcie.
Dobra.
Stań z przodu naprzeciwko mnie, tylko dalej trochę. Bo tu też będę podnosić, ewentualnie pomagał.
A lewa jestem ja, jakby co.
Dobra, wiem.
Tak, Dosia.
Podnoście powoli, powolutku.
Darek, trochę mocniej.
Darka, czekaj, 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 bo Darka chyba nie łapie, czy nie? Darek łapie, czy nie?
Jestem, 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 jestem.
Ale czy, czy złapało twoją stronę, bo nie podnosi?
A, czekaj, czekaj.
Czekaj chwilę.
No, już, już. O, dobra, jest, jest.
Dalej, dalej podjedź, jeszcze dalej podjedź, jeszcze, jeszcze do przodu. O i teraz.
O, jest, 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 jest. Ej, nie, nie łapię.
Podnoś Darek. Podnoś. Aha.
O nie, nie podniosło. <chuckles>
<laughs>
Podnoś Darek.
O, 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 o.
Dobra, do przodu, je, teraz tak, stop, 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 stop. Darek do przodu jedziesz kawałek, bo musisz jechać do przodu, nie?
<chuckles> Teraz zdję
Jak podnosisz do góry.
Teraz.
zdjęcie robię.
O, dobra, stop, stop, ale...
O. Dobra, jest idealnie.
Ale... Ej, spada, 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 spada.
Ej, kto wejdzie, kto wejdzie pod tego?
Pada.
Kto wejdzie pod? Dosia musi trochę wyżej pewnie.
Nie.
O.
Dosia.
No już podniosłam.
I do przodu podjedź.
Jeszcze.
Dobra, Darek, siadaj do swojej.
No.
Dosia wyżej, albo do przodu.
Już. A zdjęcie robisz?
Już zrobione.
A.
Kawałek Dosia do przodu spróbuj podjechać.
<laughs> Dobra.
No, próbowałam już.
A Darek?
Już. Czekaj, do, jeszcze do góry mogę. Dawaj, dawaj do góry.
Wyżej, Dosia.
No ale też do przodu próbujcie też jechać, nie?
Dosia.
Słucham? Wyżej?
Tak, wyżej, wyżej.
Nie, bo to się
O!
Stop, za mocno!
pcham.
A Dosia podjeżdża do przodu, W.
Ojeju.
No.
No i do góry podnoś.
Ale mnie podnosi.
Podnoś. Bo jak jesteś...
O, dobra.
O, jeszcze Dosia wyżej. Dosia wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze Dosia.
Oj, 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 oj.
Darek, ty za mocno, Darek, za mocno.
Obniż trochę, Darek.
Dosia, ty do góry.
No, robię cały czas, tylko mi zaraz spadniesz.
O, dobra.
Już, na, to nic, próbuj, kawałek.
Jeszcze, jeszcze.
I do przodu jeszcze Dosia, do przodu i do góry. Dawaj, dawaj. Teraz Darek. Teraz Darek.
<laughs> Co jest?
Dawaj, Darek. Dawaj, dawaj.
Jeszcze, jeszcze. Nie, już nie mogę.
Już nie możecie?
Max.
Ja stoję krzywo, mnie
Max.
Do przodu?
zaraz przewróci.
Dobra. Nie ruszajmy tego.
<laughs>
<laughs>
Zrobiłem już fotę.
Zróbmy zdjęcie.
Dawaj.
Ja już zrobiłem z góry.
Ej, tylko nie kliknijcie przez przypadek prawym przyciskiem myszki, bo poleci w kosmos.
<chuckles>
Bo tu chyba jest tego.
Oj, o.
Dobra, to kto?
Ale to wygląda dosyć niebezpiecznie, ta konstrukcja.
Kto zaraz wchodzi na górę? Czekaj, pa.
Ja chcę na górę.
Drabina. O, gąski już porysowaliście.
O.
Tam go, zmieni
Ja już tam.
Dobra, to co teraz w dół?
się.
No, powoli.
Czekaj, pa.
Cześć, Dosia.
<chuckles> Jest
Siadacie czy nie?
<laughs> Rok.
Idziemy na dół?
O, rok chwycił ziemi.
<laughs> Dobra, jedźmy do pracy może, co? Powoli już. <laughs>
No to dawaj, Rok, jedź do przodu.
Haha, i teraz stoi. O nie, ładowarka Dosi leci na bok.
O nie! O nie!
Leci.
Lecimy.
O nie!
Nie, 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 nie,
Nie!
Dobra, i we dwójkę i poszli, moi drodzy.
nie.
Widzicie, jaka potężna maszyna.
Dobra, to rok teraz jedziemy.
Ja się nie dam wywrócić całkiem.
Teraz.
Dobra, jadę.
O.
Dosia, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Dobra, rok jedź, ja za chwilę dojadę.
Trzymasz. Rusz tym turem.
O.
I tu
O, i git.
<laughs>
I, jak Dosia wstała, widziałeś?
zostawiamy.
<chuckles>
No, widziałem.
Jak z boku.
Dosia wstała.
Ja już umiem podnosić się z ziemi, spokojnie. <chuckles>
Popchać cię?
Dobra, to co, to idziemy?
Nie no, ja jadę powoli chyba, chociaż jak chcesz to. Czekaj, pa, ja mam tutaj takie coś normalnie. Takie zęby. Bo ja właściwie będę mógł kłaść te też drzewa na drogę, nie? Ale ty chyba poradzisz sobie, co?
A, ja sobie pociągnę.
Z tym wyciąganiem.
To co, dawaj się tam od tyłu czy coś, bo już tnę.
Nie, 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 poczekaj, ja będę tym tnął. Pa.
A.
To, to jest specjalna maszyna. Pa, jak to szybko tnie. Tylko nie podchodźcie, wiecie, za blisko.
Włącz ją. Włącz ją.
Ewentualnie z gałęzi możecie obcinać, wiecie, od razu jak chcecie. O, będzie lepiej.
O, tu Dar- Darek możesz na przykład odcinać.
Ej, widzisz, jak śmiesznie tnie te drzewo?
Dobra. Jakie...
Ej, co jest?
No, tylko musisz...
A, bo to ścina, pa, jak w dół pionowo, widzisz? E, czekaj, czekaj.
Ej, to idzie w dół!
<laughs> To drzewo zniknie
Ej, to idzie w
Ma
za
dół!
wióry?
chwilę.
Ja, ja wiem, bo to wiesz, tak stopniowo ścina, nie? Ej, fajne to jest. <laughs> Czekajcie, może zetniemy do końca, co tak czy nie?
Ma wióry?
O!
A, śmieszne.
Oj, oj.
Ej, ale zabawnie to wygląda. Jak to się kurczy. O, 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 ucieka.
Ale to, to nie jest czasami do ścięcia drzewa, że tak całkiem pójdzie na dół?
Nie, bo po prostu cały czas ścinasz kolejną warstwę, wiesz? Bo to tylko trzeba podciąć i tyle i odjechać od razu. O to chodzi.
Ściąga drzewo. Za chwilę go nie będzie.
A ta piła widocznie jest tak zrobiona, że wiesz, że cały czas ścina jakby, nie?
Mhm.
Musisz bliżej podjechać chyba.
Zobacz, zobacz, co się z tym drzewem dzieje.
Nie, dobrze jest. Zobacz, ścina, ścina cały czas.
Cały czas zjeżdża w dół.
<laughs> Ale pod mapą na pewno tego nie ma chyba, co?
Nie, nie ma, sprawdzałam.
Czyli faktycznie to...
Jest, jest kawałek.
Nie, a
Jest.
A to tam pewnie tylko fragment, co teraz wchodzi i zaraz
czy jest, ale normalnie.
A.
pewnie znika, wiesz? Fakt, nie, ale tak odchudza, nie? Na dole.
<laughs>
Ale fajnie to ktoś wymyślił, wiesz, skryptowo, nie? Już tak stopniowo ci zmniejszy, nie? Już kolejne tniemy chyba normalnie, bo tego to nie ma co brać, co?
O, jak długo będzie się cięło.
No.
Jak myślicie?
Nie no. Można jeszcze wziąć.
To za krótkie. Jak my mamy przyczepę tą dwudziestometrową.
No to to całkiem wejdzie.
O.
O, uciekło. Dobra, jedziemy do kolejnego.
Gdzie to jest?
Ej, ale fajny bajer ogólnie swoją drogą, nie?
Tak?
No ta, ta. <laughs> Dobra.
To ja przejeżdżam swoją ładowarką jeszcze.
Y, kierujecie mnie?
W prawo. Lewo teraz. Jeszcze podjeżdżaj.
A mnie ciekawa jedna rzecz, czekaj.
Teraz musisz to złapać i włączyć piłkę.
Yy. O. Tylko że ja nie jestem w stanie i tak tak jakby złapać tego drzewa, wiesz co chodzi? Bo ta piła jest za duża.
Okej.
To...
Wydaje mi się, że to potem ewentualnie bardziej bierzesz w ten sposób, że tak jest teraz, nie? Ale poczekajcie chwilę. Nie tak. Którą tą stronę? Hmm. Tu da się... Po... Aha, czekaj. O tak. Nie. O, i w ten sposób, zobacz, Wiesław.
Ja już złapałem linę.
Gdybyś w ten sposób łapał, wiesz co chodzi? Że z ziemi. I sobie do, do piły teraz wyrównał, nie?
Ja już złapałem.
Masz tu złapane?
Nie, ktoś mi to odpiął.
Proszę nie klikać tam nikomu. O, linka, ty, ja przyjadę?
Ej, tu jest
Aj, przecięło linką.
Ojej, co jest?
łańcuch.
Ha.
Ej, to się fajnie na tego yy, chyli, nie?
Ale powoli.
Ja.
Ale fajny sprzęt.
A nie lepiej ci wziąć kilka drzew na raz spiąć?
No ja zepnę parę naraz, tylko...
Ale nie, chodzi mi, że teraz, żebyś kilka drzew na raz spiął na lince, byś wszystkie ściągnął do siebie i wtedy.
Ale ja chcę w jedno miejsce ściągnąć.
Ja, ja rozumiem, ale patrz, byś stał w miejscu, ja bym pociął tu kilka drzew, ty byś sobie wszystkie szczepił i na raz zaczął je ciągnąć, czaisz?
To.
Żeby dziesięć razy tego, bo teraz patrz, teraz na przykład już nie wycofasz zbytnio, nie?
No okej.
Czym więcej będziesz miał drzew, a ta linka jest chyba na pięćdziesiąt metrów, nie?
Ja to... Tak. pięćdziesiąt ileś.
Nie, sześćdziesiąt?
Nie, chyba pięćdziesiąt.
Albo sześćdziesiąt. O i teraz patrz.
No może, no to zobaczymy zaraz. O nie!
Leci!
Auć.
<laughs> Dobra, i teraz tak, teraz jeszcze nie ciągnij tego, nie?
Oj.
Poczekaj chwilę. Weźmiesz sobie kolejne, nie?
Nie ciągnąć?
Na przykład. Ściągniesz wszystkie na raz i potem sobie na polu wyrównasz.
Ale, ale one będą oddzielone. Aha, dobra, o to ci chodzi.
O to mi chodzi, kilka linek jakby na raz, nie?
Ja zetnę gałęzie.
Potem podjedziemy tam o, i oni na dwie ładowarki będą. Darek, ale wiesz, że będziesz musiał znowu z Dosią współpracować.
Mm,
O, a
Oj, to...
to jest czysta przyjemność.
co będziemy musieli robić?
<laughs>
<laughs>
Może być dzisiaj problem. Dobra, kolejne poszło.
Ale to ja może najpierw tą ładowarką z ten, to z...
Tylko s...
Bo nie wiem, czy to Wiesław weźmie, wyciągnie.
Hmm?
Ja to, ja to wezmę.
Nie, no weźmy, to zobacz. Pa, jak szczepia liną. Dobra, jeszcze kolejne trzeba, nie?
Patrz, i teraz shift Z ciągnę. Nie, Darek, nie.
Dobra, ile masz? Trzy, tak?
Zablokujesz. Tak, mam trzy.
Dobra, to jeszcze co, ze dwa?
Dawaj.
No, jeszcze ze dwa. Ścinaj tam gałęzie. Nie da się już ścina. A ja jej kradnę drzewo.
Okej. Dosia w końcu się wzięła do pracy, nie?
Ja zawsze pracuję.
Dosia, to trzymasz tą piłę, nie klikasz tak tą myszką.
<laughs>
<laughs>
Dobra, kolejne jest. Dobra, wiadomo, że kawałek w las. O nie! Ej, no i kolejny na mnie leci, o co chodzi?
O nie.
Nie.
Rok, masz chociaż kask?
<laughs> Kasku nie potrzebuję, zobacz jaka tu jest tego, normalnie płyta metalowa wielka.
Ała.
Czekaj, rok.
To jest jak bunkier jeżdżący w tym momencie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, nie, nie.
I co się stało?
Dzięki, dzięki.
Oj, oj.
Ja nic nie zrobiłem.
Bo mnie ktoś ruszył.
Ja. Nie chciałam z tobą.
Dobra, Wiesław, tnę kolejne drzewo. Gotów?
O, tnij, tnij.
Dobra, i to jest chyba na... Jak mnie podniosło.
A za-, zabralibyście ładowarkę?
<laughs> Już, już.
O, ja cię sam przesunę.
Ja nie wiem, kto ją tak tutaj y, postawił.
Tylko to ścięły, czy nie?
Nie, moja, moja stoi tutaj.
<laughs>
Nie.
Czekajcie, bo jest mały problem. Bo to jest krzywizna terenu. O, dobra, poszło. Dobra, ja na chwilę zostawię tą ładowarę. Dobra, Wiesław, już mamy dla ciebie kolejną. Kolejne drzewo przygotowane. Dosia, tak idziesz wzdłuż i sobie na boki machasz na przykład, nie? Czy coś próbujesz.
Rok.
I tak w miarę powinno większość pójść.
Dobra, Wiesław, tylko ja nie wiem jak... A ty już tak pozwoziłeś, no dobra. Nie, bo ja myślałem, że po prostu wiesz, że kilka drzew zepniesz, tak jakby powiedzmy stoisz w tym miejscu, ścinasz sobie tak dookoła drzewa, tak, które będę pościnane, ja znaczy ścinam, ty bierzesz i ściągasz.
Tu następny.
I potem jedziemy, nie? Wiesz co chodzi.
Ej, a może, może się uciągnie tą jedną ładowarką.
I we... Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie, nie bierz tego, nie bierz tego, ja dam radę.
Okej, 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 okej.
On zaraz zrobi, nie? Teraz tak, a nie było pięć drzew? A jeszcze jest tam jedno, okej.
No tak. Ja to sobie odpinam.
No to na lince ci nie lepiej brać? Ściągać?
No przecież ja na lince jeżdżę.
Ale nie, żeby tak, tak daleko, to ona jest długa ta lina.
No wiem, ale tu mi już by nie sięgnęła.
Serio? Aż tak daleko? No nie wiem, ty... Tak, teraz tak patrzę, to jednak faktycznie to będzie na całą przyczepę. Te drzewo jedno. <laughs> O, będzie git.
O nie.
Tutaj takie małe, to nie wiem, co z nim zrobimy. Może ja takowy, chociaż nie, zostawmy. Niech rośnie, nie?
No.
No.
I to sobie ustaw teraz gdzieś tam bardziej z przodu sobie też podłączysz, ściągniesz wszystko na raz, nie?
Ojeju!
Bo teraz nie wyrównasz, nie ma opcji. O, ale cię poleciało.
Ej.
Ja mogę pomóc.
Dobra, teraz jeszcze kawałek.
O, to możesz popchać tam, w tamtą stronę.
Ale dobra. I teraz tak, doczepiamy kolejne. Pod B się doczepiało, czy pod czym?
Oj, nie dam rady takiego dużego.
Nie. Czekaj.
Albo ty może, co nie będę ci tutaj przeszkadzał. Nie, żebyś teraz wszystkie na raz pod tego, nie?
Chyba na B.
Szczepił. O, i git będzie, co?
A.
O, a nie możesz tego... Chociaż nie, dobrze jest.
<laughs>
A myślę, a...
Dobra.
Jakie ostre na końcu.
Yy, tylko wiecie co? Czekaj, czekaj. Dobrze wiedziesz? Bo ta brzoza trochę przeszkadza, albo ta ładowarka,
Jadę. Ale
Zaraz ją zetniemy, Rok.
żeby ją zabrali.
to się...
Chodźcie tutaj ładowarkami. Ja cię pokieruję. Musisz teraz tak, musisz podjechać lewej strony blisko. Tylko tak powoli, nie? I, i, i teraz tak mniej więcej bliżej tej naczepy
Oj, uważaj, bo zahaczysz z lewej.
O,
Właśnie.
skręcać potem.
zahaczyło już.
O co haczyłeś?
O, bramę.
A za mocno to czekaj.
Jest.
O.
O, i teraz git, nie?
Przy naczepie?
No jedź tam dalej, nie? Tak mniej więcej na długość tej, żeby tam, wiesz, tylko podjechać, podnieść i załadować. W sensie do samego końca nie dojedziesz, a to się naczepy cofnie. Dobra, weź na chwilę jeszcze te... Dobra, stop, stop. Teraz nie puszczaj, a możesz je wyrównać, do tyłu kawałek cofnąć minimalnie. Tym, tym o, takim, nie wiem, spychem, tak nazwijmy. W sensie, żeby one były równiejsze.
Mm.
Albo ładowarką niech ktoś przyjedzie, Dosia, czy tego, czy Darek.
Ja już jestem.
To...
I co, pchnąć?
Bo musicie, no musicie teraz narzucić, wyrównać wzdłuż tego, wzdłuż naczepy, nie?
Czekaj, to ja przejdę, może przejdę tam i od...
No to przejedź tutaj ktoś. No i teraz widły w dół, centralnie, wiesz co chodzi, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Yy, podnieś się do góry.
Czekaj. To jeszcze...
Końcówkę, końcówkę w dół obróć. Darek tylko, daj, mogę ci pokazać?
Nie, nie, zmi- nie zmieszczę się, nie zmieszczę się tutaj.
Poczekaj, poczekaj. Ale daj coś ci pokażę, bo ja mówię ci o widłach coś, żebyś zmienił.
A.
Patrz.
Oto.
Nie, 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 nie. Daj ci pokażę, o co chodzi.
Mówię, żebyś obrócił w ten sposób. Tak ci będzie lepiej nagarniać, nie?
A.
Czaisz?
No, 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 no.
O, czekaj, o tak bierzesz na przykład. A, niżej się nie da, no nic. No, ale mnie obróciło na chwilę.
To byś musiał tutaj...
Bierzesz tak i, i, i poczekaj, bo trzeba z drugiej strony, z tyłu, nie?
No.
Tylko wiesz co? Nie wiem, czy...
A może Dosia byś tutaj od tej strony tak podjechała i... Do, co, chwyciła i ten...
Właśnie tak chciałam
O.
O, teraz dobrze jest?
zrobić, ale już rok.
Czy nie, jak myślicie?
Tak, dobrze, dobrze, dobrze jest.
No.
No i dobra, może Darek, pracuj dalej sobie tam. Chodź, Wiesław,
Oj.
I mamy to we dwójkę nałożyć?
może pomoże mi te drzewo nałożyć tutaj.
Dobra.
Ja ciężko widzę to u siebie.
O. Czekaj.
<laughs>
Jeszcze weźmiemy te jedno. I musicie to zło...
Oj, ja nie wiem.
musicie to złapać wszystko, nie?
O, o.
Oj, chyba nie.
A, bo czekaj, bo tam... Kto przesuwa tak?
To je, tą jedną trzeba jeszcze przesunąć.
No dokładnie, o.
Długą.
Tylko trochę za daleko bierzesz tu z przodu chyba, chociaż nie wiem. Dosia, ty trochę musisz bardziej, ty wiesz, z prawej. Chyba.
Z prawej?
Podnieść, podnieść musisz ten chwytak do góry trochę.
Dawaj, Dosia.
Poczekaj, Wiesław, bo im trzeba tu pomóc, wiesz?
Dobra.
My takich nie, tak nie chwycimy.
No dlatego trzeba jedno na drugie położyć, wiecie?
Ja nie wiem, czy ja umiem to zrobić.
Będzie trzeba po prostu najwyżej po trzy brać. Dosia, daj, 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 coś pokażę. Mogę?
O, jest, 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 jest,
Ja ci pomogę.
Masz, bo ja, możesz nawet rok zrobić, jak chcesz, bo ja mi to chyba nie
jest, jest.
<laughs> Dosia tu źle ja już zahaczyła drzewo.
wyjdzie.
Poczekaj. Narzucę to.
Nie, no i teraz tylko do przodu podjechać.
Poczekaj, ja ci to narzucę.
Mhm. Darek, ty do przodu nie jedź tam więcej, bo ja jestem w tyle.
Dobra.
Oj, nie chwycimy, nie chwycimy. Trzy drzewa.
Wszystkiego nie. Jed-, o jedno jest za dużo.
<laughs> Jedno za dużo to wezmę, wyrzucę.
<laughs>
O!
Nie, o dwa jest za dużo. To dwa trzeba zabrać. Tylko teraz Radek tego... Y, Darek.
Darek.
Nie puści.
Darek, ty tam właśnie nie odjeżdżaj mi, okej?
Spóźnimy się, to się spóźnimy.
Dobra. Podnosimy.
Dawaj.
Podnoście.
Darek, podnoś.
<laughs> No.
Darek, ty weź wy, wyżej.
Do góry, do góry, Darek.
On nie widzi, no, no proszę.
Widzę, widzę, widzę.
Dosia, idź pracuj, ja nie mogę.
Nie no, a. <laughs>
Podnoście. Tylko musicie w tym samym momencie to wypuścić tam.
Dobra.
Ale poczekaj, niech im tego, ja im wezmę tu naczepę.
Do przodu teraz jedziemy?
No, dawaj.
Dawaj.
Dawaj do lewej, w lewo, lewo, lewo.
Tylko Darek musisz ty bardziej nakręcać niż Dosia.
Cofnij, cofnij.
Czekaj, ja wam złożę, o. Do przodu Darek.
Ja nie mogę. O, dobra. I teraz cofnij trochę. Teraz.
Darek w dół. Jeszcze nie puszczajcie, tylko na razie w dół opuśćcie.
Ale trzymajcie nadal to powiedzmy w tych szczypcach.
Do tyłu.
<laughs> Jeśli to mogę tak nazwać. O, i teraz w dół sobie obróćcie, bo potem wam widły zostaną w ziemi. To wiecie.
No.
No i teraz chyba puszczacie, co? Powoli.
A cofnij, o, jeszcze, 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 jeszcze.
Czy nie? Już więcej nie cofnę, bo trzyma.
Stąd wyjadę na szybko.
To tego, Wiesław weźmiesz i ty podepchasz z tyłu ewentualnie, nie?
Puszczać?
Podepcham.
No dobra.
No puść.
Dawajcie, wy tam sobie poradzicie dalej, nie?
O.
My z tego jedziemy pracować.
O.
Ja jadę szybko, pościnam kilka drzewek.
Oj, y, Darek, chcesz mi tu pomóc to wypuścić?
Do, dobrze.
<chuckles> Bo to chyba zaraz zepsuję.
O, to, tak, tak. O.
Dosia, to wiesz, tanie maszyny jak dla ciebie, nie?
Tanie?
No, ty tam bogata to.
<chuckles> No ale w sensie zepsujesz
Po trzy będę.
Dla ciebie to jak bułki.
y, ułożenie bardziej drzewa niż maszynę.
<laughs>
O,
Czyli po trzy, tak?
O, proszę.
dziękuję bardzo.
Mówisz, że jest najlepiej.
Tylko, że jeszcze do góry trochę.
Po trzy, bo trzy wejdą im na...
O, dobrze. To teraz Dosia dawaj jeszcze te dwa.
Dobra. Ojej, to będzie ciężko.
Jak chcesz któreś drzewa, żebym wyciął czy coś, to mów, nie? Konkretne.
Najlepiej jakbyś tu przy drodze wycinał. Bo może...
Dobra, te trzy.
Tak, te trzy.
Dobra, to będziesz tylko musiał od razu zabierać się chyba.
No, przytnij, a ja sobie złapię to.
Dobra, do góry? Troszeczkę do tyłu jakoś się złapiesz, no.
No to ja tam wiesz, ja tam dam radę.
O, czekaj, Dosia, otwórz, otwórz to.
No, na opateł, gdybym chciał, też bym był w stanie jakoś pewnie złapać.
Czekaj, na dół dawaj. O, i otwórz, dawaj do przodu.
O, poszło. Czekaj, niech upadnie. A szlag.
Dawaj, dawaj.
O nie!
O, dawaj.
<laughs> Trochę, trochę nie tak poleciało.
Oj. <chuckles>
A to nie jest za małe przypadkiem trochę?
Tata się spóźnimy dwie minuty to...
Nie, bo ja...
Ja się nie spóźniam.
Ja...
O, tak poleciało.
Po to jest zegarek każdy jest po to,
Aj.
Ej,
Wiesz co
żeby był
to, to jest suche.
zrobię?
do, dorosły, tak?
Co?
Wiozę im to jedno, bo oni tam mają dwa.
Mhm. A, no faktycznie.
No, no, no sorki.
Ale powiem ci, ta linka co jest, to chyba jednak
Dawaj, dawaj.
Może to nie wypadnie.
czasem ją czuć. Mam wrażenie.